Grałam w Brawl Stars. Dzisiaj chciałem opening zrobić z wami. Specjalnie dla okazji. Fajnie. Może to zrobimy part 2. Dobrze. Ale jak coś, to ja teraz długo grałem, no to mam jeszcze. No dobra. Lecimy sobie z pierwszymi. I jakby coś, to przepraszam za ten szum. Dzisiaj w takim niepokojowym miejscu jestem, bo jestem na dworze. I po prostu fajnie by było ten. Taki pierwszy raz na dworze. I sobie tutaj będziemy otwierać. Dobrze. Będzie na co sobie weźmiemy? Ja lubię ten. Gdzie to jest? O, no i dobrze jest. Idziemy do kolejnej skrzyneczki. Jakiś. No to wygląda tak sobie sobie. Też. No jest, no jest. Co tu mi wysyła? Ja się sprawdzę, co wysyła. I czekajcie. Ja w ogóle na tym odcinku sobie zmontuję takie jedno zdjęcie. O kurde. Czekajcie, o jakby coś, to ja mam dużo, dużo gier do sprawdzania, jak będzie się grać. No to są wszystkie, nie? Odinstaluję i będziemy gitarka. Jakby coś, to dzisiaj zrobimy sobie już połowę z tego. I ten. Zrobimy sobie połowę. Robimy sobie połowę, dzisiaj otworzymy. Bo nie chcę, żeby ten odcinek był za długi. No. Tak otwieramy.
Dobra. Ja będę po prostu to skipował, bo mi się nie chce, a ja najwyżej ja obojętnie nikomu, bo mi się po prostu nie chce tego robić, bo ten odcinek serio długo będzie trwał. Jak nie dam tempa. Może jak zdążę, to może sobie jedną rundkę zagramy. Ale to nie jest. O kurde, przepraszam, bo samolot leci tam do góry. Przepraszam, nie powiedziałem, że to nie jest telewizor. Jest tak kurde zimno, nie? Kurde, ale mi się po prostu chce raz na świeżym powietrzu. Bo ciągle w grach siedziałem, nie to no dzisiaj. Bo wczoraj to w ogóle nie siedziałem, bo tak teraz nie. Dobra, lecimy dalej. O, już 12 skrzynek, to już 4 minuty 12 skrzynek. To dobrze. Ale bardzo dobrze. Nie pytajcie się mnie, bo może wiecie, jak macie Brawl Starsa, to wiecie, że jest takie zadanie, którego wam później pokażę, dobra? Tak, otworzymy sobie te wszystkie skrzynki, to będzie oczywiście na koniec odcinka. Lub połowę tego, co ja zrobiłem. No, połowę. Bo to i tak. Czekajcie, muszę sprawdzić, bo tutaj na to nie wchodziłem, nie? Czyli jak to 70 135 wam pokazuje. Czyli sobie tutaj zaznaczam. 35. I idziemy dalej. Jeszcze 15 ja wam pokazuję tego zadymiarza. Ale możecie wiedzieć, ja wam tylko powiem coś takiego. Ja jestem na takiej huśtawce. Nie na jakimś plac zabawy, nie? Tylko na takiej huśtawce. I właśnie sobie lecimy. O Jezus, ona już ma ponad 150 mocy. Ja nie mogę. No, znaczy nie. Jak coś, to... O Jezu, ale wiatr. Ale zimno.
O, przepraszam za ten szum, ale to jest wiatr. No to tutaj wieje nim. Ale jakoś da się przeżyć, nie? Dobra, to mamy. I dobra. Gdzie są? Bardzo. Dobra. Jak jesteśmy tu, to wam pokazuję tego zadymiarza. I jakby coś, to ten zadymiarz jest legendarny, to tutaj mamy Leona. Leon? Ja się też nazywam Leon. A więc ja nie wiem jak, ale normalnie ja jestem normalnie w grze. Nie no. Fajne. Ale dobra. Musimy działać. Nigdy tak nie zrobię. Dobra, Jessie oczywiście. No i znowu. Nie no, ja tego nie cierpię. Znowu. Ja. To jest tak, Jessie to tak lepszy. Jeśli się na maksa lepszy, no to... O ja sobie to... Ten. Tutaj dzisiaj jeszcze dwa odcinki będą. Wtedy będę drugą połowę otwierał. Tego i ten. I drugi będzie, że będę... No nie będę spoilerował. Po prostu będziecie musieli zobaczyć. I jakby coś, to przepraszam, że tak dawno nie było odcinków. Nie. Bo miałem takie problemy z kolegami. O, jakby coś, to dziś miałem bitkę. Kurwa, typ mi w oko jeba normalnie pięścią i mam całe limo. Może w następnym odcinku pokażę. Ale to może nie pokażę. Bo nie chcę pokazywać już twarzy. Bo chciałem być anonimowany. Ale dobra, lecimy dalej.
Jakby coś, to czasami będę niechcący będę tamto otwierał. Ale co najwyżej jest niechcąca, więc możecie wiedzieć. No.